Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj trochę opowiem o Zambii w takiej perspektywie inwestycji. Generalnie Zambia jest krajem jak na razie, który jest chyba, w którym widzę najwięcej inwestycji w całej Afryce. I, i to są poważne inwestycje. Popatrzcie na przykład na ten hotel. Ten hotel tutaj jest naprawdę na poziomie europejskim. Więc to jest, to jest rzadko spotykane. Yy, chodniki, yy, nie wiem, samochody. Te, to na przykład, że tu nie ma bajadżi, nie ma boda boda. To wszystko jakby pokazuje pewien poziom jakości życia znacznie wyższy. Yy, Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, patrząc właśnie na, na, na Zambię, ale dlaczego to jest? No dlatego to jest, dlatego że jesteśmy w, w, rzeczywiście w zagłębiu miedziowym, tak? Nazywa się to Copper Belt i generalnie tą miedź się tutaj wydobywa bardzo szeroko. Jest dziesięć miast, które stanowią to zagłębie, są też jakieś inne rzadkie minerały, które są tylko tutaj, więc tych po prostu inwestycji jest bardzo dużo. Kolejna rzecz to są Chińczycy. Nie wiem, czy będą tu jakieś po drodze chińskie znaczki, ale może będą. Zobaczycie, że tych Chińczyków po prostu jest mnóstwo. I to nie są ludzie, wiecie, którzy przyjeżdżają bez pieniędzy, tylko to są ludzie, którzy robią poważne inwestycje. Z tego, co rozmawiałem też o rządzie zambijskim, to rząd zambijski generalnie rozwija to w taki sposób, że zwalnia ludzi, którzy tu inwestują na siedem lat, na dziesięć lat z podatków, dzięki czemu oni po prostu chcą inwestować. I, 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 i to jest taki sposób na to, żeby pozyskać inwestycje w kraju, który no nie może jakby zainwestować w swój, o, Fang Yuan, proszę bardzo, tam jakaś chińska nazwa. Więc generalnie jest to bardzo ciekawe spojrzenie na rozwój i nie tyle dawanie za darmo czegoś, co dawanie za darmo dostępu do rynku, żeby się inwestycja zwróciła. Także myślę sobie, że to jest, to jest ciekawe. Kiedy patrzę właśnie na, zobaczcie, jak ładnie to, to jest zrobione. No to jest zrobione na poziomie europejskim, tak? To takie, ta, ta brama. Yy, także, yy, także yy, widać, widać po prostu ten poziom inwestycji zupełnie inny. Yy, I to nie oznacza też, żebyście mnie dobrze zrozumieli, że większość ludzi żyje znacznie lepiej. To nie, to nie jest znacznie lepiej, ale to jest trochę lepiej. A to trochę w perspektywie tego, czy żyjemy za dwa dolary, czy za pięć, to wbrew pozorom robi kolosalną różnicę, bo, no bo No bo jeśli macie dwa razy więcej pieniędzy, to oddychacie znacznie spokojniej. Także no, jest to, jest to ciekawe miejsce, ciekawe do inwestycji, ciekawe do... W ogóle ciekawe jest poznawanie Afryki jakby od środka, poznawanie różnic między tymi krajami i, i myślę sobie, że właśnie nie należy myśleć o Afryce w taki sposób, jak my często myślimy, czyli taka jedna wielka czarna Afryka i tutaj nie ma żadnych różnic. Jest dużo bardzo różnic, nawet w krajach bardzo bliskich. One, one trochę inną mają dynamikę, inną logikę. Też zarządzanie tu jest bardzo dobre. Z tego co wiem, bardzo sobie cenią swojego prezydenta, który rzeczywiście jest mądrym zarządcą swojego kraju, spokojnym i, i dzięki temu ten kraj się rozwija. Panie Boże, dziękujemy Ci za Zambię, dziękujemy za to, że się troszczysz o ten kraj. Błogosław mu, Panie, dawaj mu pokój, dawaj mu rozwój. Niech Tobie się podoba też wszystko to, co się dzieje tutaj we wszystkich wymiarach. Niech to odzwierciedla wartości Twojego Królestwa. I bądź, Panie, uwielbiony przez rozwój Twojego Kościoła i przez błogosławieństwo dla tych ludzi tutaj, w tym właśnie kraju. Z Bogiem, do zobaczenia.